To jest Dzieje się. Podcast polityczny dziennikarzy TOK FM, Wyborcza.pl, Polityki Insight i Radia ZET.
Więc o wybory prezydenckie chciałabym Was jeszcze zapytać, bo mam wrażenie, że jesteśmy już na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o ujawnianie kandydatów. Donald Tusk powiedział w wywiadzie dla Gazety Wyborczej, że 7 grudnia, o tym informował też wcześniej na wyjazdowym posiedzeniu Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej w Otwocku. Wówczas będzie konwencja Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, ten kandydat zostanie ujawniony. W grudniu mamy poznać kandydatów Trzeciej Drogi oraz Lewicy. Prawdopodobnie 11 listopada będzie pokazany kandydat Prawa i Sprawiedliwości, żeby nawiązywać do tej dobrej tradycji z Andrzejem Dudą 11 listopada 2014 roku i Kraków, kiedy go zaprezentowano. No to z nowym rokiem, jak rozumiem, wejdziemy już w taką pełnoskalową kampanię wyborczą. Dominiko?
Tutaj mamy kilka wątpliwości. No takie, mówiliśmy o tym, że Niezależna.pl opublikowała taką informację, że będą prawybory w Prawie i Sprawiedliwości. To zdaje się jest dementowane, ale to może Mariusz jeszcze uzupełni później.
Przez jednych dementowane, przez drugich potwierdzane.
No bo, tak, no więc w tych prawyborach miałby wystartować Mariusz Błaszczak, Marcin Przydacz, Tobiasz Bocheński i Karol Nawrocki.
Zależy, gdzie ucho przyłożyć. To są te cztery nazwiska, słuchajcie, które są najwyżej oceniane w tych masywnych badaniach, jakie Prawo i Sprawiedliwość zleciło wiele tygodni temu.
No tutaj są rozmaite za i przeciw w przypadku takich prawyborów, bo być może są takie osoby w PiSie, które doradzają prezesowi tę formułę wyboru kandydata, dlatego że wtedy, gdy były takie prawybory, a startował w nich Bronisław Komorowski i Radosław Sikorski, to faktem jest, że uwaga opinii publicznej bardzo się skoncentrowała na tych prawyborach. I ludzie bardzo często o tym mówili. Nawet zwolennicy PiSu czy politycy PiSu zajmowali stanowisko, a kto byłby lepszy, czy Sikorski, czy Komorowski, i wpadali w taką pułapkę, że przecież halo, wasz kandydat jest inny. Więc ja nie wykluczam, że są tacy doradcy prezesa, którzy właśnie to suflują.
Czyli taka strategia ogniskowania uwagi opinii publicznej.
No jednak to jest jeden z <laughs> ważniejszych elementów polityki.
I to byłby duży plus, bo skoro wszyscy ci politycy są mniej znani, no to chodzi o to, żeby ich poznać.
Tak, tak. Tym bardziej, że oni mają problem właśnie z rozpoznawalnością, bo to nie są takie osoby pierwszoligowe, nazwijmy to.
Ale pamiętajmy, że kiedy zaprezentowano nam w tym 14 roku Andrzeja Dudę, to wszyscy kpili łącznie z publicystami prawicowymi, że Andrzej Duda będzie się mylił z Piotrem Dudą, tak, szefem Solidarności, który był przecież wówczas bardziej rozpoznawalną postacią
Tak. Tak.
No bo to było bardzo ryzykowne wtedy.
w sferze publicznej. Tak, tak, oczywiście.
Wtedy było bardzo ryzykowne. No i jeszcze jedno zdanie, no bo oczywiście krąży mnóstwo plotek, że to może nie Rafał Trzaskowski będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej, tylko Donald Tusk, a może nawet Radosław Sikorski. I ja nadal uważam, że najbardziej prawdopodobnym kandydatem jest w tej chwili Rafał Trzaskowski. Ja oczywiście nie mogę wykluczyć, że na przykład, nie wiem, w ciągu miesiąca albo dwóch wydarzy się coś nadzwyczajnego, Jeśli chodzi o sytuację zewnętrzną i że wtedy jakby może się okazać, że tutaj będzie oczekiwanie jakiegoś takiego bardzo twardego lidera typu, oczekiwanie na bardzo twardego lidera typu Donald Tusk, ale no raczej tego nie przewiduję i uważam, że nadal najbardziej prawdopodobnym kandydatem jest Rafał Trzaskowski.
Chociaż Donald Tusk pytany przez Gazetę Wyborczą, kto będzie kandydatem, odparł, że jedna z tych osób, które przemawiały na konwencję. Przemawiał i Trzaskowski, i Sikorski, no i oczywiście otwierał tę konwencję Donald Tusk.
Na pewno Sikorski się bardzo stara, to widać, że cały czas publikuje zdjęcia, a to z meczu piłkarskiego,
Bardzo stara, tak.
Na Legii, tak, pojawił się na Legii.
a to z prac rolnych, a to z tego, jak jeździ na rowerze. No i ogłosił też cały tour po kraju, co jak na ministra spraw zagranicznych, no to trochę nietypowe. Teoretycznie ma tam opowiadać o celach polskiej prezydencji, no ale że cele polskiej prezydencji to jest 6 razy bezpieczeństwo, no to to się tak dość ładnie spina z tym, o czym będzie rozmowa w kampanii prezydenckiej. Wczoraj też opublikował zdjęcie z EFNI, na którym siedzi obok Donalda Tuska i tam rozmawiają, także wizerunek buduje, ale rzeczywiście też mam wrażenie, że tak patrząc czysto abstrakcyjnie, no to Trzaskowski jest najbardziej obiecującym kandydatem, dlatego że nie jest w rządzie. I jeśli będzie <clears throat> kandydował polityk rządu, to dotyczy również Tuska, to z tego się zrobi trochę takie referendum nad tym, jak sobie ten rząd radził przez półtora roku. Wtedy będzie można wytykać, że tego nie zrobił, tamtego nie zrobił.
Tak, to bardzo ważna uwaga, tak.
Tutaj coś idzie za wolno, natomiast Trzaskowski nie jest tym obciążony i on może się przedstawić jako kolejny etap w sztafecie, powiedzieć, że słuchajcie, no może Tusk robi za wolno, ale ja jestem 15 lat młodszy, czy ile on tam jest młodszy, mniej więcej 15. I ja mam więcej energii i jeśli chcecie, żeby te ustawy właśnie, na których wam zależy, nie wiem, związki partnerskie, czy liberalizacja prawa aborcyjnego, żeby ktoś w przyszłości to podpisał, to ja to podpiszę, a inny kandydat nie daje tej gwarancji. Więc on ma tę opcję, że tam jest jeszcze jakiś element nadziei, który przy innych kandydatach jest mniej widoczny. Sikorski natomiast rzeczywiście, gdyby była taka sytuacja, no, jak to nazwał Tusk, przedwojenna, gdyby coś tam się niebezpiecznego wydarzyło na przykład w Ukrainie zimą, to wtedy on mógłby rosnąć, no, ze względu właśnie na to, że ma jednak wizerunek takiego twardziela, a Trzaskowski jednak ma wizerunek takiego miękkiego kandydata.
Bo tylko zaznaczmy, że jednak nie w grudniu i nie w styczniu komitety wyborcze danych kandydatów będą się rejestrować.
Będzie tak zwana prekampania.
One mają jeszcze trochę czasu. To jest cały czas prekampania, bo oficjalna kampania zacznie się wiosną, więc będzie można zmienić kandydata jeszcze w trakcie.
Oczywiście. No to mam na myśli właśnie, że jeszcze ta zima jest istotna.
To prawda, chociaż oczywiście pamiętam też, że należałoby zmienić przepisy o kampaniach wyborczych, bo teraz mamy na przykład kampanię Sławomira Mentzena, który już zgłosił się do tego wyścigu prezydenckiego. On sam kpi z tego, że może przecież wieszać billboardy ze swoim nazwiskiem i
No to dlaczego tak wolno idą w ogóle prace nad zmianą prawa wyborczego, to jest też trudne do zrozumienia.
Donald Tusk na takich spotkaniach off the record, które ostatnio miały miejsce, stanowczo powiedział, że nie będzie startował.
No,
Dwa razy też publicznie zaprzeczył.
ale oczywiście to wszystko może się jeszcze zmienić. Jeżeli chodzi o Rafała Trzaskowskiego, którego też uważam, że to jest ten kluczowy kandydat, to jednak mimo wszystko ma minusy. To znaczy, no nie poprze go elektorat PSL-u, nie poprze go elektorat Konfederacji. Sikorskiego może poprzeć elektorat PSL-u i Konfederacji, zwłaszcza że on ostatnio właśnie do nich przemawia, tak robi.
No Sikorski w tym celu krytykuje Ukrainę ostatnio.
Dokładnie w ONZ-cie te jego przemówienia oczywiście wszyscy zauważyli. Sikorski, zdaje się, jemu się spodobał ten pomysł, który się pojawił, że mógłby być też kandydatem i zaczął nad tym pracować. Nie wiem, czy to jest też jest w głowie Tuska, chociaż w sobotę właśnie po tym spotkaniu Platformy, to też na scenę Donald Tusk wziął i Trzaskowskiego, i Sikorskiego.
I Sikorski dostał większą owację niż Trzaskowski.
Więc tak, więc chociaż, no, tak jak się tutaj zastanawiałem, może to być też takie trochę podniesienie tego Sikorskiego, niekoniecznie do rangi kandydata, ale podniesienie w Platformie, dlatego że w Platformie oni go uważają za ciało obce trochę. Oni mu pamiętają trochę tej przeszłości pisowskiej, oni mu pamiętają, no, że on się zawsze wywyższa.
Ale kiedy to było?
Naprawdę jak się rozmawia
W Platformie od 2007 przed wyborami przeszedł przecież.
z nimi, to nie jest traktowany jako ich człowiek, tak więc może Tusk po prostu chciał go trochę tam podnieść w tej strukturze Platformy.
Znaczy, to Tusk zawsze robi taki manewr motywacyjny, no bardzo podkreśla, że musi ciągle motywować tych swoich ministrów i sugerując, że to nie jest pewne, że Trzaskowski wystąpi, po prostu zmusza Trzaskowskiego, żeby się bardziej starał. No i już teraz Trzaskowski zapowiedział spotkanie w Bielsku Białej, gdzie ma tam rozmawiać z wyborcami, więc rozumiem, że to chodzi trochę o to, żeby ten Trzaskowski nie myślał, że już ma spokój i może po prostu siedzieć i nic nie robić, tylko żeby jednak ta energia była budowana przed wyborami.
Ja usłyszałam od polityków Platformy Obywatelskiej, że Donald Tusk obiecał Trzaskowskiemu to kandydowanie już w trakcie kampusu Polska Przyszłości i że nawet już zachęcił współpracowników prezydenta Warszawy, żeby ci rozpoczynali takie delikatne działania prekampanijne, więc może to właśnie spotkanie jest tego rezultatem. Jeździ też po Polsce Szymon Hołownia. Był w Zambrowie, w Kraśniku, będzie w Pyrzycach. Oczywiście ta zapowiedź jego wizyt była taka, że trzeba odzyskać kontakt z bazą wyborców, trzeba pojechać w teren, ale chyba też te wizyty są związane z potencjalną kampanią wyborczą. Szymon Hołownia zresztą mówił w tym tygodniu, że jeszcze potrzebuje chwilę czasu na decyzję, musi skonsultować się z żoną, która jest jego najwyższym dowódcą i najważniejszą instancją, ale że bardzo poważnie myśli o kandydowaniu. A co wy myślicie o kandydowaniu Szymona Hołowni?
No on trochę nie ma przekazu na razie wyraźnie, to znaczy jak była konwencja Polski 2050 ostatnio, no to głównie przepraszał za to, że się za mało udało zrobić, a nie miał wiele do powiedzenia w sprawie takiej właśnie wizji a la prezydenckiej, która by tak jak kiedyś to próbował sprzedawać między Platformą a PiS-em albo przyszłość tam 2050 rok na wiele kadencji, wizja i tym podobne, no to to trochę się wypłukało, nie przyszło zamiast tego coś nowego. I teraz to trochę tak wygląda, że jeśli nie będzie kandydować, no to po prostu partia mu się rozpadnie, więc w tym sensie musi kandydować, żeby utrzymać ludzi wokół siebie, bo to będzie ich ogniskować wokół tego lidera, więc w tym sensie byłoby dziwne, gdyby nie wystartował i spodziewam się, że po prostu musi to zrobić, no ale samo to, że musi to zrobić, to jest trochę za mało, żeby też motywować wyborców do tego, żeby na tę osobę głosować.
To jest oczywiście ryzykowna decyzja, bo jeżeli zanotuje słaby wynik, no to bardzo osłabi trzecią drogę, ale z drugiej strony w momencie, gdyby startował Rafał Trzaskowski, to Szymon Hołownia by odgrywał rolę jednak takiego bezpiecznika, który odciągałby umiarkowanych wyborców prawicowych od PiSu, no bo Szymon Hołownia jednak, jeśli chodzi o rozmaite kwestie dotyczące aborcji, no jest umiarkowany w tej chwili, jeśli chodzi o związki partnerskie, ale wiadomo, że jest bardziej na prawo niż na lewo. W związku z tym PSL pewnie by budował tę kampanię trochę na tej zasadzie, że przyciągamy tych wyborców centroprawicowych. Tylko kluczowy moment nastąpi wtedy, kiedy będzie druga tura, w której na przykład znajdzie się Rafał Trzaskowski, bo Szymon Hołownia nie może powtórzyć swojego manewru z poprzednich wyborów, kiedy tak naprawdę nie poparł Trzaskowskiego i dystansował się.
Zdystansował się, tak.
I Szymon Hołownia musi sobie zdawać sprawę, że logika jest bardzo prosta. Jeżeli koalicja 15 października nie będzie miała prezydenta, który będzie z nią współpracował, który będzie z nią w dialogu, to chaos w państwie będzie się pogłębiał, szczególnie w wymiarze sprawiedliwości. No to już wiemy. PiSowi będzie zależało na pogłębieniu chaosu, żeby pokazać, że ta koalicja nie jest w stanie rządzić. Więc warto sobie zdawać sprawę z konsekwencji i z tego, jak bardzo ważne są te wybory prezydenckie dla całej koalicji 15 października, nie tylko dla Koalicji Obywatelskiej.
Ale tutaj Hołownia szedł ostrym kursem.
I jeszcze Mariusz.
To przepraszam, tylko jedno zdanie wtrącę, że przecież opowiedział się za tym, żeby nie wybierać sędziów do Trybunału Konstytucyjnego, jeśli chodzi o wygaszanie mandatu Kamińskiego i Wąsika, to również stał na twardym stanowisku, więc on mam wrażenie, że nie ma problemu z tym, żeby pokazać się jako ten kandydat i rzeczywiście, ale jest tu rzeczywiście taka sprzeczność, jak to zrobić, a jednocześnie odróżnić się od Trzaskowskiego w pierwszej turze.
Ja mam tylko uwagę taką nieco humorystyczną. Hołownia stał się memem, to znaczy on wydaje mu się, że nadal żyje w tej Sejmflixie, wtedy kiedy wszyscy oglądali, co się działo w posiedzeniach Sejmu, nawet w kinie i tak dalej.
No to był grudzień.
I ta młodzież Filmy sobie przekazywały i to się skończyło. I on musi zrozumieć, że to się skończyło, a wręcz przeciwnie, on nadal w to brnie, w te bonmoty i jest traktowany przez młodzież zupełnie jako mem. No i aby sobie to uświadomił jak najszybciej.
I tą wypowiedzią kończymy szósty odcinek podcastu Dzieje się. Karolina Lewicka, Radio Tok FM, a byli ze mną
Dominika Wielowieyska.
Mariusz Gierszewski, Radio ZET.
Tomasz Sawczuk, Polityka Insight.